Pozycja boczna bezpieczna stosowana jest u osób nieprzytomnych z zachowanym własnym oddechem. Ma ona za zadanie zapewnić drożność dróg oddechowych oraz zapewnić swobodny wypływ ewentualnej treści pokarmowej z ust poszkodowanego. Przed przystąpieniem do ułożenia poszkodowanego w pozycji bocznej musimy sprawdzić, czy ma założone okulary. Jeśli miałby założone, ściągamy je i kładziemy na bok. Następnie rękę, która jest bliżej nas, układamy pod kątem prostym. Drugą zaplatamy naszą dłoń z dłonią poszkodowanego i kładziemy na jego policzku. Nogę, która jest dalej od nas, uginamy w kolanie tak, by stopa oparła się o podłoże i pociągając za tą nogę obracamy na bok. Udrażniamy drogi oddechowe poprzez odgięcie głowy do tyłu i stabilizujemy pozycję poprzez rozłożenie nóg. U poszkodowanego ułożonego w pozycji bocznej co minutę kontrolujemy oddech. Musimy pamiętać, że poszkodowany może leżeć na jednym boku przez 30 minut. Po upływie tego czasu obracamy go na drugi bok.